Dzień dobry, witam moi drodzy. Julia Czykowska z tej strony. Dzisiaj nadal rozmawiamy o środowisku. Dostałam właśnie od Państwa dużo mailów. Właśnie jestem bardzo wzruszona, że po prostu, że troszczycie się o środowisko, że dbacie, że po prostu idziecie do sklepu z ekotorebką, dbacie za tym, żeby zużywać mniej wody, nie nadużywać wody, tak? Że dbacie o to, żeby segregować śmieci, żeby plastik rzucać do plastiku, szkło do szkła. No i po prostu jestem naprawdę bardzo wzruszona, bardzo cieszę się, że jesteście tacy świadomie. I więc jeszcze powiem jedną historię. Właśnie jesteśmy na kwarantannie, jestem na kwarantannie i znacie mojego psa Freda. Właśnie przez cały tydzień po prostu idę z nim na krótki spacer, a właśnie dzisiaj poszłam, kiedy już wszyscy klapki byli pogryzione, właśnie stwierdziłam po prostu, okej, pójdę z nim do parku, mamy takie miejsce, gdzie nie chodzą ludzie, tak głęboko w tym parku przyszłam i po prostu byłam zaskoczona, zszokowana, tam spalona trawa. I naprawdę dla mnie to taki wielki szok, bo media krzyczą, trąbią, że nie palcie trawy, nie wolno palić trawy, że to szkodliwe dla środowiska, dla zwierzaków, które tam mieszkają, a ludzie nadal palą tą trawę. I powiem szczerze, że taki żal mam przez to, ale na szczęście przyszłam do domu, dostałam od Państwa maila i chcę powiedzieć, że jesteście cudowni. Cieszę się, że jesteście. Dzisiaj właśnie nauczymy się słów związanych z środowiskiem. No i nie tylko, jak zwykle. Lubię, kiedy uczycie różnych słów, żeby powiązywać zdania spójnikami, przyimkami, tak? Więc proszę otworzyć zeszyty i będziemy pisać. Otworzyliście? Dobrze. Więc tak. Natura, przyroda lub przyroda. Przyroda, przepraszam. Przyroda. Dwa synonimy. Przyroda.
Środowisko, довкілля, середовище. Troszczyć się o środowisko. Турбуватись про довкілля. Napisaliście? Dobrze. Worek, reklamówka. Поліетиленовий пакет. Niestety, на жаль. Wynalazek, винахід. Zanieczyszczenia powietrza. Забруднення повітря. Ufać, довіряти. Można powiedzieć ufam ci. Довіряю тобі. Będziecie jechać do Polski i będziecie na przystanku tramwajowym i tam na tabelkach możecie zobaczyć jakość powietrza. Może być napisane umiarkowana, to znaczy поміркована. Якість повітря поміркована. A teraz tak, dwa przyimki nauczymy się. Naprzeciwko, навпроти.
Obok, поруч з, біля. Dalej spójniki. Aczkolwiek, aczkolwiek. Znacie słowo cokolwiek, a teraz aczkolwiek, хоча. Jednak, однак, одначе. Mianowicie, mianowicie, а саме, зокрема. Napisaliście? Cieszę się. Więc tak, moi drodzy, proszę nauczyć się tych słów i będę miała do Państwa dość specyficzne zadanie. Mam nadzieję, że wykonujecie, więc tak, powiem szczerze, że nagrywać te wideo jest dla mnie dość problematycznie, bo właśnie rzadko kiedy robię zdjęcia, rzadko kiedy nagrywam filmiki, no jestem takim człowiekiem, tak? I właśnie to dla mnie był ogromny problem. No jeszcze teraz to jest problem dla mnie. A jesteście może chcecie też nagrać dla mnie filmik, czyli tak, przywitać się ze mną, powiedzieć o tym, jak dbacie o środowisko i pożegnać się ze mną. Więc mam nadzieję, że będą takie bohatery, kto chce, może spróbować siebie u nagrywaniu wideo, filmików i będę bardzo się cieszyła, jeżeli dostanę takie filmiki. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Do zobaczenia!